Witam serdecznie, Rivid z tej strony, kłaniam się uniżenie. Moi drodzy, moi kochani, za, za kilka dni, właściwie po tym weekendzie można by powiedzieć, jest premiera Reaper of Souls. Bardzo długo czekaliśmy na tą premierę. O Jezus, co się działo na kanale w ogóle, jeśli chodzi o Reaper of Souls Beta. W końcu będziemy mogli wskoczyć i ostro działać. Ja myślę, że od razu we wtorek, jak wrócę z pracy, bo jeszcze muszę iść do pracy, od razu uruchamiam Twitcha, różne soki dookoła mnie i ciśniemy ostro temat. Myślę, że czarodziejem będę grał, ale zastanawiam się też nad Demon Hunterem z mieczem i tarczą. Z miecza, mieczem i tarczą, kilka wilków obok, bardzo ciekawy gameplay. Oczywiście teraz skakanie między postaciami to jest całkiem fajna sprawa, Paragon i tak jest bity, wbijany właściwie jeden na konto. Więc można sobie pozwolić na przechodzenie pomiędzy postaciami, ale myślę, że jedną chociaż postacią ciśniemy ostro na T sześć. Ok, teraz kilka informacji na temat, co się wydarzy na kanale Rivid-a. Słuchajcie, pierwszą ważną informacją jest to, że dzisiaj późnym wieczorem um, pojawi się filmik u mnie na kanale z konkursem, który organizuję wraz z Blizzard Entertainment. Blizzard Entertainment oczywiście sponsoruje nagrody, jest ich całkiem sporo. Będzie co robić, również w grze Reaper of Souls, więc monitorujcie kanał, będzie ciekawie. A dwudziestego czwartego, moi drodzy, będę w Warszawie. Będę w Warszawie, Rivid-a jeszcze nie widziano w Warszawie, tego jeszcze nie grano. W Złotych Tarasach, moi drodzy, na premierze Reaper of Souls, więc będzie ciekawie. Dostałem oficjalne zaproszenie z Blizzard Entertainment, jak również C D Projekt kropka P L. I od rana będę w Wawie i będę przeprowadzał wywiad z Nickiem Eberly. Nick Eberly jest to, uwaga, senior artist w Blizzard Entertainment od dwa tysiące ósmego roku i, moi drodzy, miał dość znaczący wpływ na to, jak Diablo trzy wygląda. Mam zamiar mu zadać dość ciekawe pytania, otrzymać interesujące odpowiedzi oczywiście i po powrocie wrzucę wam ten wywiad na kanał. Więc pierwszy poważny wywiad, niestety dość krótki, bo Nick Eberly jest tam po prostu zasypany tymi propozycjami wywiadów, ale i tak się udało, więc jest naprawdę nieźle. Wieczorem o godzinie dziewiętnastej będę również na zamkniętej imprezie z przedstawicielami Blizzarda, jak i C D Projektu. Będzie można im zadać ciekawe pytania, na przykład dotyczące Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Hmm? Wiedźmina, ho, ho, ho. Więc będzie naprawdę fajnie. I oczywiście po powrocie pokażę wam wszystkie focie, relacje zdam. Słuchajcie, chcę wam opowiedzieć pewną historię. ósmego maja dwa tysiące trzynastego roku wrzuciłem pierwszy filmik na YouTube'a ze świadomością, że w ogóle będę robił filmiki na YouTubie. Następnie w, na Gamescomie dwa tysiące trzynastym już byłem trzy miesiące później na Roundtable Meeting, gdzie poznałem Josha, Mosquerę, całą ekipę z Diablo trzy, Sweet Focie jest na fejsie i oczywiście nagrałem pełną relację z Gamescomu dwa tysiące trzynaście. W tej relacji e, znajdziecie oczywiście również cosplay, czyli osoby, które przebierają się za postaci z gier. To był filmik z dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. I słuchajcie, ja niedawno się dowiedziałem o pewnej sprawie, ale najpierw chcę wam pokazać pewną postać właśnie stamtąd. Zobaczcie.
Słuchajcie, ja się dowiedziałem, że, że ta postać przebrana za Zyrę z League of Legends jest Polką. Jest Polką. I chcę wam pokazać od razu e, jej profil Facebooka, proszę bardzo. Naprawdę niesamowite rzeczy ta dziewczyna robi. Zobaczcie sobie na jej zdjęcia, również na profil na DeviantArcie. Szczena opada do samej ziemi. Ja postanowiłem przeprowadzić z nią wywiad. I Isabel się zgodziła. Dziękuję za to. Oczywiście wywiad się pojawi troszkę później. Myślę, że na początku kwietnia dopiero. Jeszcze to wszystko trzeba dograć, ale w tym wywiadzie będziemy mówili ogólnie o cosplayu, wszystkie, o wszystkich rzeczach od kuchni będziecie mogli się dowiedzieć, więc bardzo interesująca sprawa. Jeżeli ktoś myślał w ogóle na temat tego, żeby się zająć cosplayem, to naprawdę ten wywiad będzie dla was ciekawy. Ja wam serdecznie dziękuję teraz, już na dzisiaj wszystkie informacje i oczywiście, moi drodzy, widzimy się w grze dwudziestego piątego. Tylko ja jeszcze muszę wrócić, tak gdzieś będę wracał o dwudziestej drugiej z Warszawy pewnie, czyli będę gdzieś w domu o drugiej rano. Następnie wypiję może kawy, wpadnę do pracy, po pracy wskoczę na Twitcha i będziemy grali ostro. <laughs> Na razie trzymajcie się. Do zobaczenia.